Cześć, z tej strony Sucharek z kanału Sucharek Play Games. I dzisiaj, tak, oto dzisiaj nadszedł czas na pierwszy odcinek na moim kanale z serii Sucharek Pogrywa. Tak jest, dzisiaj co? Zaczynamy od Skyrim. Jedna z moich, no myślę, że najlubieńszych gier, takich bardzo ulubionych. Yy, tak, to jest moja postać, taka fajna. To jest leśny elf. Nazywa się Sucharek, jak pewnie możecie się domyśleć, i mamy już do załatwienia takiego questa, który się nazywa Kradzież Planów. Musimy wykraść jakieś plany, nieważne. Zajdzie, zajrzymy sobie do mapki. Mhm, tutaj. Pewnie znając życie jeszcze. A nie, tutaj byłem kiedyś, dobra. To się tu przejdziemy. Tak jak możecie zauważyć, poziom dwudziesty ósmy, czyli jest nie najgorzej. Nie jest to jakieś bardzo zaawansowane stadium gry, chociaż już pokonałem Alduina. Dla tych, którzy grali, to będą wiedzieli, o co chodzi. Dobrze, jesteśmy. O, mamy już tam jakiegoś ziomka. Wyciągnijmy nasz miecz. Chociaż nie, on nie widzi nas, dobra. Chodź tu.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
Chodź. Haha. Oh yeah. One hit, one kill. E, nic nie warte książki, jakieś tam pierdoły. Dobrze. Ser. Nie. Wziąłem? Nie, to dobrze. O, smok. O, nie widziałem cię, koleżko, chodź tu. Generalnie mam praktycznie cały elfi zestaw, cały elfi set, tak jakby. A czemu nie widać tych strzał, lol? Dobra, damy ci się spokój. Dam mu spokój, mam tak... I tak mam dosyć dużo smoczych dusz, więc tam niepotrzebne mi są jakoś specjalnie. Oj.
No, ładuj się. Okej. Generalnie inwestuję w łucznictwo, takie tam sprawy, kradzieże i te, te i takie inne też. Jaką tą strzałę? Weźmy sobie elfią.
Po trzech piwach ork zmarszczył czoło i pożegnał elfa wesoło.
Już tu kiedyś byłem, tylko akurat nie, nie było to niezwiązanego z tym zadaniem. O. Więc, więc idę tutaj drugi raz, tak jest. Krasnoludzkie to już lepsze troszkę. No a moja strzała dawać? Ech, cioty. Nic tu ciekawego nie widzę. Idziemy dalej. A to, to chyba skrzynia była z tego co pamiętam. Tak jest. Ech, sprzeda się.
Kupię sobie jakąś wysepkę.
Coś tu jest? Nie. Dobra, idziemy. Ja się tak lubię porozglądać często, bo może zawsze coś być, nigdy nie wiadomo. Jakaś ukryta rzecz. I znów mi nie dał gościu strzały. Żelazne. Możemy wziąć. Nie, nie leży nigdzie ta strzała. Czasami leżą na ziemi. Odbite. O, torba. Wytrych, dobra. Mikstura magii. Nie, mam pełno tego w domu. Myślałem, że to pułapka jakaś albo coś na ścianie. Hello. Hello.
Coś jeszcze? Nie. Ale mi ładnie powchodzili. No to trudko. Znów pieśń powrotu. Nic, co by mnie tu zainteresowało szczególnie. A gdzie ten drugi? Nie, tu go nie ma. Aż tak daleko poleciał? No, a moja strzała? Gdzie jest? Mm, nic tu nie ma, idziemy dalej. Skóra łosia. Przyda się. Aha, <laughs> dobra. Pan chyba trochę za dużo poimprezował, widać. Skóra, skóra tak, bo jestem w kowalstwo idę, także się przyda. O, złodziej. Nie, sprzeda się przynajmniej. Tak swoją drogą dobrze by było, dobrze by było, jakby tutaj był jakiś yy, falmer. Potrzebuję, bo potrzebuję ich krwi. Tak. Mam taki specjalny ekstraktor i potrzebuję ich krwi. Stek z łososia. Nie, dobra, idziemy dalej. Aha, tutaj tą panią ustrzeliłem, dobra. O, o, o. Ach, kurczę, sorry, ale muszę iść na chwilę, zaraz do was wracam. Okej, jedziemy dalej z tym koksem. Co my tu mamy? Tu coś jest? Aha.
O shit. O, nie zobaczyli mnie.
Dowiem się, kto to zrobił. Co się stało? Co za marnotrawstwo. Co się stało?
Aha. Dobrze, już wiem, o co chodzi. A ja już tu kiedyś byłem i sobie z tymi gościami pogadałem i wszystko jest pięknie teraz z nami. Jesteśmy w pełnej harmonii, że tak powiem. Dobrze, dwa T, jakieś tutaj łuskowe. Tak swoją drogą teraz właśnie zjadłem pizzę i, i trochę tak jakby... <clears throat> no. Mogę mieć jakiś inny głos czy coś w tym stylu. Okej.
Potrzebujesz czegoś?
No. Aha, i naj, najśmieszniejsze w tych gościach jest to, że oni wszyscy e, mają taki sam głos. Do którego byś nie podszedł, to tak samo ci odpowie.
Tak.
Takim samym głosem.
Tak.
E, dobrze, wracamy się w takim razie. Znaczy idziemy dalej, bo to jest wyjście drugie takie. Śmieszne. Oj, tu coś mamy. Jest? Można? Nie, już nie można, już raz to wydobyłem, to szkoda. Tu było chyba żelazo, z tego co pamiętam. Aha, tutaj się właśnie spada tak na ten... Na... Na początek sam w zasadzie. Skyrim.
Okej. Okay. Idziemy od razu do Białej Grani. Oddać questa i, i... Dobra, był crash jednak, ale już jesteśmy w Białej Grani. Po prostu Skyrim mi się tam wyłączył, czy coś w tym stylu. Ale już nic, naprawione wszystko.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup.
Pięknie śmiga. I wracamy oddać questa.
Szukasz mojego męża Nazima? Zajrzyj Jarlowi do życia.
Dobrze. O, już na mnie czekasz.
Szkoda, że nie towarzyszył.
Mam plany.
Świetnie. Może dzięki temu dowiemy się czegoś więcej o ich poczynaniach. Chyba zmusiliśmy ich do ucieczki.
Dobrze.
Do następnego razu.
I to na tyle. Ja już się tutaj żegnam. E, dzięki za oglądanie tego pierwszego odcinka na moim kanale. I mam nadzieję, że się wam podobało, nawet jeśli dwa razy musiałem przerwać nagranie z powodów y, wcześniej wymienionych, ale nieważne zresztą. Y, jeszcze raz dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!